Tego się nie spodziewałem. No to kurczę, odkryłem nowe miejsce. Ciekawe. Jakaś hala tu kiedyś musiała być. Takiego miejsca to się nie spodziewałem. Ciekawe, co to było. Tu jakiś garaż musiał być. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ale klimat. Zajrzę jeszcze tylko trochę do środka. Witam wszystkich. Dzisiaj nie na motocyklu, a na rowerze. Zwiedzam okolice Wierzenicy. Mam jeszcze zamiar jechać na Zalew Kowalski. A teraz znajduję się pod pomnikiem przyrody, jakim jest sosna, na Alei Filozofów obok Wierzenicy. Pogoda dzisiaj słoneczna. Od rana były pierwsze przymrozki, więc postanowiłem wybrać się do lasu na rowerze, bo o tej porze roku kolory są magiczne w lesie. Także zapraszam na film. Co jakiś czas mamy takie tablice upamiętniające polskich filozofów. I za chwileczkę pojadę sobie tam dalej. I znowu z góreczki. Ale jakiś zielony, dziwny szlam. Niezbyt ładnie pachnie. Już prawdziwa jesień, ptaki odlatują do ciepłych krajów. Z Wierzenicy udaję się teraz w kierunku Wierzonki. Do przejechania mam jakieś, nie wiem, półtora może kilometra. Łączy te dwie miejscowości taki asfalt. A pomiędzy tymi miejscowościami mamy takie tajemnicze miejsce. Strachy w Babicy. Miejsce owiane trochę złą sławą. W lesie tam znajduje się taki wąwóz, w którym, jak to legendy mówią, straszyło. Czy to prawda, tego nikt nie wie.
Tam jest droga na Tamę, a ja dzisiaj nie jadę na Tamę. Byłem tam już wiele razy. Jadę w inne ciekawsze miejsca. Na Tamę zawsze mogę jechać motocyklem. Jadę na Barcinek. Dojechałem na Zalew Kowalski. Jestem w miejscu, gdzie kiedyś woda sięgała tutaj aż do góry prawie. A teraz tam ledwo sięga. Się pozmieniało. Dawno tu nie byłem. Tam jaka wyspa się zrobiła. I jeszcze widać tam kawałek pnia drzewa, bo kiedyś tutaj ogólnie były też lasy. Nawet były jakieś tam budowle, domy, zanim powstał zalew. Później poburzyli część, drzewa wykarczowali i pod wodą jeszcze właśnie było wiele pieńków, bo w niektórych miejscach, jak chodziłem tu na ryby, to zrywały się przynęty. Teraz jak widać, woda mocno opadła i odkryły się stare pozostałości. Tam po drugiej stronie, nie wiem, czy to będzie widać, ludzie tam chodzą. Tam kiedyś normalnie była droga i był przejazd z jednej strony na drugą. A ja sobie zjeżdżam tutaj na taką kameralną ścieżkę, która będzie cały czas szła wzdłuż jeziora. Jedna z fajniejszych tras w okolicy na rower M T B. O, tu jak ładnie widać, się odsłoniły te korzenie i pnie od drzew. Ile człowiek tutaj przynęt wszędzie nazrywał na spinningu. Teraz już widać na czym. Wtedy tylko się domyślaliśmy, że to pieńki. A teraz ładnie widać, ale przy tych pieńkach zawsze ryby były.
Nad Zalewem Kowalskim, niedaleko Jerzykowa, mamy ukrytą taką plażyczkę. Całkiem spora, bardzo tu ładnie, chociaż chyba tu się kąpać to nie można. Jestem ciekaw, od czego są te dołki. Czy chodził ktoś tutaj z detektorem? Całkiem możliwe, bo tu jest dołek, a obok jakieś żelastwo. I tak samo tutaj gdzieś widziałem, tu jest pełno dołków. I nawet w wodzie są dołki. A tak jechałem na rowerze i się zastanawiałem, czy dobrym pomysłem właśnie nie byłoby tutaj przyjechać z detektorem, jak tak woda mocno opadła. Ale jak widać, ktoś miał taki sam pomysł. Ewidentnie ktoś tu kopał. Tam są aż trzy dołki i na plaży jest ich pełno. Kolejny dołek. Tam jest pełno dołków. Teraz jak tak już zwróciłem na nie uwagę, to widzę co kawałek dołek. Ktoś tutaj rył. Tu jest dołek, tam jest dołek. Ktoś kopał, ale nie zakopał już ich po sobie. To jechałem do Jerzykowa i postanowiłem, że wracam jednak z powrotem w kierunku Tamy, bo tamta druga część jeziora z drugiej strony jest trochę nudna. Tam jest droga asfaltowa, nie ma tam żadnej ścieżki wzdłuż jeziora, więc pojadę sobie na Tamę, a z Tamy dalej zobaczę, gdzie dalej. Pogoda jest, czas mam, także nie ma się co śpieszyć. Jadę. Dojechałem na zaporę, ale jak widać tłumy dzisiaj są niesamowite na zaporze. Jakiś chyba zlot kamperwanów się odbywa dzisiaj. Cały parking zajęty, pełno ludzi. Ciepło się zrobiło fajnie, słońce świeci. Na słoneczko jest fajnie. Czy będzie to ślepa droga, czy dokądś mnie doprowadzi? Trzeba odkrywać nowe miejsca. O kurczę. Tego się nie spodziewałem. Co to jest? No to kurczę, odkryłem nowe miejsce. Ciekawe. Ale jaja. Jakaś hala tu kiedyś musiała być. Włączyłem tryb nocny, bo tutaj już nic nie było widać za bardzo na kamerce. Co tu jest?
Takiego miejsca to się nie spodziewałem. Tu jest ta hala. Podjadę zaraz zobaczyć tam z drugiej strony. Może coś tam jeszcze jest, jakiś budynek. Na takim odludziu. Wszędzie pełno śmieci. Tu jakiś garaż musiał być. Ciekawe, co to było. Znalazłem to miejsce na mapie, widać te budynki. Tu jestem. Ale co to jest, to nie wiem, żadnego opisu nie ma. Może jakieś, jakaś mała ferma kurczaków tu była albo coś. Bo tam do góry są takie wywieczniki. A tu w ścianie nie wiem, czy nie były te okrągłe jakieś wentylatory. Tam są pasieki. Nie wiadomo, czy jeszcze czynne, ale raczej tak. Jakby nie były czynne, to już by pewnie było wszystko porozwalane. A tak wyglądają, że są zadbane. Także ktoś tutaj jeszcze zagląda. Tu kiedyś jakieś wejście było, może jakieś biuro. Ale jak widać, tutaj się daszek zarwał. W ciekawym miejscu jest ten budynek. Dookoła lasy. I tu jakaś... Ej, ale już wiem, co to może być. Tutaj są jakieś trzcinowiska. Może tutaj były jakieś kiedyś stawy hodowlane. No. Możliwe, że były jakieś stawy hodowlane z rybami. Tu niedaleko rzeka płynie.
Także może tutaj coś było związane z rybami. Chyba dobrze mi się wydaje. Tu jest takie zagłębienie terenu, wszędzie porośnięte trzciną. Kiedyś tutaj musiał być jakiś staw hodowlany. No i tak odkryłem kolejne ciekawe miejsce. Nie wiem, czy ta droga jeszcze gdzieś tam dalej idzie, ale chyba nie, będzie zarośnięte wszystko. Także będę musiał się wrócić. Ale nie żałuję, że tu przyjechałem. Dokąd tym razem dojadę, to nie wiem. Wybrałem znowu jakąś kolejną nieznaną ścieżkę. Zobaczymy. Przygoda musi trwać. No, wjazd był mocno zarośnięty, a całkiem, całkiem jest dalej. No i niestety droga się skończyła. Zapuściłem się dosyć daleko. Droga nie była łatwa, błoto jak cholera. No i koniec drogi. Teraz tak, wracać z powrotem, czy próbować się tutaj przebić przez to. Za bardzo nie chce mi się cofać. Spróbuję przejść przez to. Może gdzieś tam pod tymi lasami będzie jakaś ścieżka. Tutaj to ja nie przeskoczę. Nie ma szans. Muszę zobaczyć, czy tam gdzieś jest jakieś przejście. No kurczę, nie ma przejścia. Spróbuję tam iść. Może gdzieś tam będzie jakieś inne przejście łatwiejsze. No nieźle się zapuściłem. Coraz trudniejszy teren. Tam przypuszczam, że gdzie są te drzewa, też czasami może być jakiś rowek. Ale może będzie mniejszy, go przekroczę. Nie ma żadnej drogi, żadnego przejścia. Także nie pozostaje mi nic innego, jak wracać z powrotem. No nie uśmiecha mi się to, ale takie są właśnie przygody. Odkrywanie nowych terenów. Nie zawsze się to udaje. Jakieś półtora kilometra teraz mam przez te chaszcze i tą błotnistą drogę, co tam jechałem. Ale co? Nie ma innego wyjścia. Jadę z powrotem. Wykorzystam mojego małego zwiadowcę, Bzyka. Może uda się coś zobaczyć w okolicy, co tutaj jest dookoła. Czy jest jakieś przejście gdzieś, jakaś ścieżka tam dalej. Zobaczymy. Zaraz go wypuszczę. Niech mi pokaże jakąś drogę.
Nie mogę się zalogować na konto, nie mogę odlecieć dalej niż trzydzieści metrów, więc nic tutaj za bardzo nie zobaczę z drona. Ja bym spróbował się gdzieś tutaj przeprawić, kurczę, na drugą stronę. Tu w tym miejscu to nie, ale może gdzieś tam przy tych drzewach. I tam gdzieś bym się udał w tamtą stronę. Tam jest jakaś droga na pewno, bo słyszałem, jak tutaj jechał samochód za tymi drzewami. Mam pewien pomysł. Nie wiem, czy dobry, czy nie, czy tu jest głęboko. Za bardzo nie widać. Ale jakbym wjechał rowerem i przez ten rower jakoś bym później tam przeskoczył i rower później wyciągnę. Nie był to dobry pomysł chyba. Ue, kurde. O kurde. Tu już nie jest tak płytko. <laughs> Pomysł może był nie najgorszy, ale tu już nie wyjadę. Zakopałem się. E, tu jest woda. Ale już prawie jestem. No i teraz wyciągnę rower. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Takie są przygody. Udało się. Przedostałem się na piękną łąkę. Dalej już mam nadzieję, że będzie łatwiej. Rów został pokonany z wodą. Strasznie mokra jest ta łąka i się bardzo źle jedzie na rowerze, więc postanowiłem, że przepcham w poszukiwaniu jakiejś drogi. Kolejna ambona. Bardzo ładne tereny, ale żadnej drogi nie widać. Na pewno już nie będę się cofał z powrotem w to miejsce, z którego przyszedłem. Także będę brnął cały czas do przodu. Łe, kurde, ale wody. W końcu znalazłem drogę jakąś taką lepszą. Przy tych ambonach była. No, już teraz mam nadzieję, że będzie łatwiej. W tamtą stronę jest miejscowość Wierzonka. Także będę się kierował tą drogą w tamtą stronę, bo w tą to nie wiem, gdzie dojadę. Idę zobaczyć, jak tam wygląda.
Widok przepiękny. Kawka, kanapka. Czego więcej chcieć. Ta druga ambona jest większa. Ona by była fajna nawet do nocowania, bo by się tam może udało jakoś zmieścić, żeby położyć. Ale niestety jest już taka zarwana, zniszczona. Ale szkoda, że tych ambon właśnie nie budują większych, tak żeby można było tam się spokojnie położyć. By były fajne miejsca do nocowania. Kolejna ambona. Jak jestem już tak blisko, to zajrzę tam. Nie było żadnej bramy, żadnego zakazu wjazdu, żadnych tablic. Niesamowite. Ale klimat. Tu jeszcze zostały kamienne fundamenty po jakimś starym budynku. Tam w zagłębieniu też jakiś budynek z cegły. No miejsce jest mega. Nie wiem, czy tu jest jakiś stróż, czy nie, bo tam jest jakaś budka. Więc lepiej tam się nie pchać na widok. Robię nawrotkę. Zajrzę jeszcze tylko trochę do środka. Ale fajne te stare piwnice. Te półkola takie.
No, miejsce ciekawe, bardzo ciekawe. Kiedyś, ale tu musiało być pięknie. Tam w dole płynie rzeczka. Piękne łąki. Las. Kurde, fajnie to musiało to wszystko wyglądać. Patrzcie na te drzewa. To drzewo to już ma tu kupę lat. Może pamięta te czasy właśnie, jak tutaj to wszystko tętniło życiem. To już jest oznaczone jako pomnik przyrody. No i nie dziwię się. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma innej drogi. Teraz tutaj tą drogą, co jadę, to chyba mnie doprowadzi z powrotem do gospodarstwa. Najwyżej obejdę kawałek tam polem, bo nie mam zamiaru się cofać, to już jest za daleko. Jeszcze raz przechodzić przez tą całą drogę, co przeszedłem, to nie chciałbym. Więc wolę tutaj już przejść kawałek polem. Za tym gospodarstwem jest już droga asfaltowa. No i udało się. Jest jakaś droga dojazdowa. Tam już mam asfalt. Także jestem na dobrej drodze. Już będę zmierzał powoli w kierunku domu. I tak dotarłem do Wierzenicy. Zatrzymałem się przy szesnastowiecznym kościele drewnianym, który jest zabytkiem. I myślę, że to dobre miejsce, żeby zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Zrobiłem ponad trzydzieści kilometrów. Najważniejsze, że jakoś fajnie, aktywnie spędziłem ten czas na świeżym powietrzu. Dziękuję za dzisiejszy dzień i zapraszam na kolejne moje przygody. Na razie, cześć.